Witam wszystkie wodniki i zapraszam serdecznie na prognozę miesiąca czerwca. Słońce aktualnie znajduje się w znaku Bliźniąt i tutaj pozostanie jeszcze do 20 czerwca, co oznacza, że czas jest dobry na zabawy, na przyjemności, na radości, na rozwój swoich pasji, na rozwój swojej kreatywności, poprawy sytuacji finansowych. Widzę, że pojawi się wiele fajnych kontaktów, wiele fajnych znajomości, a może właśnie czas także na romans, na miłość, na zakochanie, czy też na fajne wyjazdy gdzieś z dziećmi, czy zajęcie się z dziećmi, czy tworzenie jakichś projektów dla dzieci. Bardzo dobry czas. Mars znajduje się w opozycji i w opozycji pozostanie w znaku Lwa przez kolejne 2 miesiące. Uwaga tutaj na Twoją energię, uwaga na co kierujesz tą energię, ponieważ Mars w opozycji jest, że tej energii nie jest za dużo, to może być osłabienie, to mogą być przeziębienia wszelkiego rodzaju, pogoda jest zmienna, raz ciepło, raz zimno, ale także mogą pojawić się konflikty w relacjach i partnerstwach wszelkiego rodzaju. Uwaga, nie atakowałabym, szczególnie teraz do końca jeszcze maja, ale także pod koniec czerwca jest trudny aspekt, tylko poszukam. Mars jest w kwadracie do Urana 26. Mogą pojawić się zaczepki, mogą pojawić się prowokacje wszelkiego rodzaju, może pojawić się jakieś gadanie, czy też jakieś wymagania, czy też ktoś w znaku Lwa jest, że ktoś Ci coś narzuca, jest, że ktoś Ci, nie wiem, może zaniżyć twój potencjał, czy Twoją wartość. Oczywiście, że masz się bronić, ale przemyślałabym tę taktykę, zastanowiłabym się, jak tu podejść do danego problemu i nie dała się sprowokować. Taka opozycja dla każdego znaku, dla każdego z Was, czyli w zależności od daty, kiedy jesteście urodzone, może trwać 3-4 dni w kolejnych 2 miesiącach, czyli na pewno jest to do przetrzymania, ale także można po prostu już od teraz trochę wrzucić na bieg wsteczny czy na drugi bieg spokojnie, nie lecieć gdzieś przed siebie, nie dać się sprowokować, uważać w sytuacjach, w kontaktach, w rozmowach, czy też jeżeli jest jakaś prowokacja, czy jakaś zaczepka, zastanowić się, czy warto naprawdę tutaj wchodzić w konflikt, czy nie, dlatego że będzie tutaj bardzo dużo się działo, czyli energia jest bardzo silna, bardzo, bardzo ognista.
Zaczynamy miesiąc pełnią w znaku Strzelca i ta pełnia w znaku Strzelca jest w pozytywnym aspekcie, czyli w sekstylu pojawią się nowe szanse i nowe możliwości, jeżeli chodzi o współpracę i kooperację z grupami, organizacjami, przyjaciółmi, czy też ludźmi o podobnym myśleniu, tacy jak Ty. I z drugiej strony możesz także od tej pełni na przykład wychodzić na social media, możesz zakładać strony internetowe czy Instagramy, możesz pracować z nowoczesnością, z techniką, czy też sytuację, zakończenie, pełnia jest zakończeniem, zakończenie jednego etapu jakiejś współpracy i pojawienie się czegoś nowego, czegoś korzystnego, co jest związane z Twoim celem życiowym. Podczas tego dnia Merkury jest w koniunkcji do Urana, czyli nagłe, nieoczekiwane zmiany, ale także Wenus w opozycji do Plutona. Ten Merkury jest jeszcze w byku w koniunkcji do Urana. Może być tak, że zmieni się jakaś sytuacja w domu, czy też w rodzinie, czy też korzenie tutaj, gdzie mieszkasz, ale po prostu ta pełnia przyniesie, pomimo że na początku może to być jakimś szokiem, czy nazwę to zaskoczeniem, jest, że korzystnie zakończy się to wszystko jakąś możliwością, jakąś szansą i pomocą ze strony przyjaciół. W tym miesiącu możesz liczyć na pewno na przyjaciół, na znajomych, na ludzi, którzy naprawdę są na Twoim poziomie. 5 czerwca bardzo ważne wydarzenie. Wenus, <laughs> planeta miłości, planeta kreatywności, planeta pieniędzy, przechodzi do znaku Lwa i tutaj pozostanie aż 4 miesiące, ponieważ będzie także w biegu wstecznym od 23 lipca do 4 września będzie w biegu wstecznym, a w samym Lwie pozostanie do 8 października. I u Lwa jest zaznaczony dom relacji. Dom relacji, dom partnerstw, dom kontaktów wszelkiego rodzaju. Może chodzić tutaj o poznanie jakiejś nowej osoby. Jest na pewno, dopóki ta Wenus jest w biegu wstecznym, nowe kontakty, nowe znajomości, pojawiają się ludzie, którzy chcą z Tobą współpracować, którzy chcą z Tobą zarabiać, którzy chcą się z Tobą spotykać. Jest pomoc, jest radość, jest zadowolenie, poznanie jakiejś fajnej osoby, ale uwaga, ponieważ opozycja może także oznaczać, że jest za dużo, <laughs> że już jesteś zmęczony tymi kontaktami, tą miłością, tymi zaproszeniami, ale dobra, jeżeli chodzi o współpracę i kooperację, to na pewno tutaj będzie można zarobić, czyli poprawy sytuacji finansowych.
Gdy Wenus będzie w biegu wstecznym, to już należy uważać i będzie długo, 2 miesiące, bo można nie tylko tutaj za dużo wydać pieniędzy na towarzystwo, czy też można stracić pieniądze przez partnerów, przez partnerki, stracić swój imidż. Można dodatkowo z Wenus w biegu wstecznym, na pewno będą się pojawiali eks-partnerzy czy eks-partnerki, ale niekoniecznie musi być to tak, że jeszcze raz wejdziecie w te partnerstwa, wręcz przeciwnie, może właśnie przez ten 2 miesiące możecie zrozumieć, czy będziecie rozumieli na końcu, dlaczego to się zakończyło, dlaczego to się nie udało. Na pewno, gdy Wenus będzie w biegu wstecznym, trzeba będzie pilnować pieniędzy, a to jest od 23 lipca do 4 września. To możecie sobie zapisać, także czas nie jest dobry na zakupy wszelkiego rodzaju, na śluby, na zaręczyny, na wchodzenie w związki czy układy, czy na zakładanie firm na przykład, czy na rozwój jakiś tam kreatywny, dlatego że Wenus w biegu wstecznym niestety mówi o tym, że na końcu można oczekiwać tylko strat. 11 Pluton wraca do znaku Koziorożca i pozostanie w znaku Koziorożca przez kolejne pół roku, czyli do końca stycznia mniej więcej, chyba 25 stycznia pozostanie w znaku Koziorożca i później jeszcze raz wróci do Twojego znaku na 7 miesięcy i od jesieni 2024 pozostanie już w Twoim znaku 21 lat. Wodniki, ten Pluton, który wraca teraz na pół roku do znaku Koziorożca i ustawia się za Tobą, będzie pokazywał Ci to, co naprawdę nie jest dobre w Tobie, czy też co jeszcze trzymasz w sobie emocjonalnie, uczuciowo, w swojej podświadomości, co uniemożliwia Ci rozwój, co uniemożliwia Ci szczęście, radość, spełnienie, podkreślenie Twojej indywidualności. I to mogą być stare wartości, to mogą być stare poglądy, to może być jakieś Twoje towarzystwo, to może być sposób podejścia do pracy, może właśnie wychowanie, czyli w jakiś sposób jesteś wychowany, czy też Twoje środowisko, tak? No bo to jest, że to jest w Tobie, czyli ten Pluton ustawiający się za Tobą mówi o tym, że trzeba coś wysypać z głowy, a to nie jest takie proste, jeżeli już jesteśmy, nie wiem, mamy 30 lat czy 40 lat. Chodzi o to, żeby pożegnać się, odłożyć, nie mielić tego w sobie, nie zaniżać swojej wartości i z tym Plutonem, ale także tematem przewodnim, czy Plutona w wodniku, czy Plutona w znaku Koziorożca jest pozwolić sobie na to, abyś Ty miał władzę za siebie w swoich rękach, abyś nie oddawał tej władzy nikomu.
Aby nikt nie miał decydować o Twoim życiu, o Twojej pracy, o Twojej relacji, o Twoim partnerstwie, ale Ty jesteś odpowiedzialny, Ty masz władzę, Ty masz siłę, Ty masz moc i Ty decydujesz o Twoim życiu. Te decyzje, które podejmujesz teraz, w tym momencie, jak tutaj siedzisz, wpływają na Twoje życie. Nie to, co zostało Ci wpojone, nie to, co mówi Kowalski, nie to, co mówiła mama, tata czy Twój partner, ale to, co Ty decydujesz teraz. Bez względu na to, jaką opinię mają inni, czy jakie myśli, przekonania, ideologie są w Tobie, będzie wpływało pozytywnie na Twoje życie. 11 także Merkury przechodzi do znaku Bliźniąt i Merkury pozostaje do 11, do 27 czerwca w pozytywnym aspekcie, czyli od 11 do 27 czas jest na biznesy, interesy, czas jest na zarabianie, czas jest na przekształcenie swoich hobby, pasji, zainteresowania w profesję, bo będziesz miał trygon. Czas jest bardzo dobry na spotkania. Widzę, że tutaj razem z tą Wenus pojawiają się ludzie, pojawiają się fajni ludzie, miłe spotkania, spotkania gdzieś na trawę, na grillu, może jakieś wyjazdy, może wyjazdy z dziećmi, może projekty jakieś dla dzieci. Więcej przyjemności, więcej radości, więcej zabawy, ale także tutaj, jeżeli chodzi o biznesy i zarabianie pieniędzy, naprawdę do 27 masz bardzo dobry czas. Jednocześnie 11, to już mówiłam, Pluton przechodzi do Koziorożca, Merkury ustawia się w trygonie do Plutona. To jeszcze na końcu, czyli na samym takim koniuszku taki trygon, nazwę to rozchodzący się. <laughs> Jest, myślę, że to, co zainicjujesz, czy to, co podpiszesz, czy to, co teraz wprowadzisz w życie, naprawdę pomoże Ci zamknąć jakiś stary temat, który jest w Twojej głowie, uwolnić się od przeszłości, aby naprawdę wprowadzić w swoje życie więcej lekkości, więcej zwiewności, więcej innowacji, więcej zadowolenia, szczęścia i spełnienia. 15 już należy uważać, Merkury stoi w kwadracie do Saturna, to raczej taki dzień negatywnych myśli, czy też zakończenia wszelkiego rodzaju. I 17 Saturn w znaku Ryb, który znajduje się przed Tobą, wyrusza w bieg wsteczny. Razem z tym Saturnem w biegu wstecznym, który podczas swojego biegu wstecznego nie musi być niestety przyjemny, u Ciebie będą sprawdzane tematy wartości. Czy kochasz siebie, czy lubisz siebie, czy obejmujesz odpowiedzialność za to, jak podchodzisz do siebie, jakie masz spojrzenie na siebie, czy opiekujesz się sobą, czy doceniasz siebie, ale także uwaga na finanse.
Tematy finansów, zarabiania pieniędzy, tych pieniędzy, których Ty zarabiałeś cały czas do tej pory, będzie to sprawdzane. Jakie są dochody, jakie są rozchody, w co inwestujesz, na co wydajesz, czy wykorzystujesz rzeczywiście swoje talenty, czy jesteś zabezpieczony, czy ufasz sobie w jakiś sposób, czy ufasz sobie, że potrafisz właśnie swoją pracą, swoimi talentami zabezpieczyć się, tak? Czyli razem z tym Saturnem jest taka praca także nad swoją wartością, na podnoszenie swojej wartości, wykrystalizowanie tego. Bardzo dobry czas na zajęcie się motywacją, bardzo dobry czas na zajęcie się inspiracją, bardzo dobry czas na poświęcenie czasu na swoje talenty. I te talenty, to co umiesz, wdrożenie w swoje życie, razem z tym Saturnem niektóre wodniki będą przemyślały zmianę pracy. Coś innego, coś nowego, co właśnie da Wam więcej stabilności, pewności, ale także jakąś pracę, którą lubisz, bo to jest także ten Pluton, który krąży w tą i z powrotem, który chce Twojej prawdy, który chce Twojej autentyczności, chce, abyś żył sobą, swoim życiem, nie dla innych i że Ty masz pozwolić sobie na to, aby ufać sobie, aby wykorzystać swoją moc wewnętrzną do osobistego spełnienia. Saturn pozostanie w biegu wstecznym aż do 4 listopada. Tu wykrzyknik jest na finanse. Uwaga, tak? Czyli sprawdzałabym dokładnie też, gdzie te pieniądze tutaj są wydawane, gdzie te pieniądze są inwestowane, czy rzeczywiście zabezpieczasz siebie długofalowo, to jest dom byka, czy myślę o zabezpieczeniach, czy myślę o tym, aby na długi czas stworzyć sobie taki solidny fundament do nowego życia, czy też do nowego życia w tym świecie, który tak się radykalnie zmienia. 18 nów Księżyca w znaku Bliźniąt, czyli bardzo dobry czas, nów Księżyca w Trygonie, bardzo dobry czas na romanse, na wejście w partnerstwa, na wejście w związki, więcej luzu, więcej przyjemności, więcej radości, może właśnie wyjazdy, dużo pasji, dużo przyjemności razem ze Słońcem Nowym i Merkurem w znaku Bliźniąt, czyli u Ciebie są dwie takie skrajne strony. Jedna strona jest więcej lekkości, więcej przyjemności, więcej towarzystwa, tratata, opowiadamy sobie, spotykamy się, jest pięknie, motylki, siedzimy gdzieś na łące i tak dalej, a z drugiej strony ten temat odpowiedzialności tego Plutona i tego Saturna, tak? Czyli dwie, jedna lekkości, zwiewności nowych ludzi, a druga tematów odpowiedzialności i finansów.
I tutaj bym naprawdę rozłożyła tą swoją energię, dlatego że Mars jest w opozycji i mogą tutaj, jak już powiedziałam na początku, pojawić się właśnie jakieś prowokacje, jakieś zaczepki, czy jakieś ataki nawet słowne wszelkiego rodzaju, żeby stworzyć balans i harmonię między tymi łąkami i skakaniem po tych łąkach z tymi motylami, te romanse, to nowe towarzystwo, a z drugiej strony, że naprawdę te tematy odpowiedzialności nie będą na Ciebie czekać, ponieważ Saturn będzie wyciągał konsekwencje. Nów jest na pewno bardzo dobry w znaku Bliźniąt na wejścia w nowe współprace, nowe kooperacje, na przykład z Saturnem w biegu wstecznym nie jest dobry czas na zakładanie własnych działalności, czy też z Plutonem w biegu wstecznym, ale na przykład na przekształcenie jakiegoś projektu, czy w profesję, czy też właśnie rozpoczęcie czegoś nowego, czegoś innego z jakąś grupą ludzi, z którymi się dobrze dogadujesz. I 21 Słońce opuszcza ten przyjemny znak Bliźniąt w tym trygonie, ten piękny trygonik się kończy i Słońce przechodzi do znaku Raka. 21 i 27 dołącza tutaj Merkury. Merkury jeszcze planeta biznesu, interesu, kontaktów, znajomości wszelkiego rodzaju, pomaga Ci do 27. Bardzo dobry czas na zarabianie pieniędzy, czy też wejścia właśnie w jakieś układy, związki, czy także umowy, podpisywanie jakichś bardzo ważnych umów. Ze Słońcem w znaku Raka od 21 przez kolejne 4 tygodnie i z Merkurym od 27 temat jest pracy. Temat jest pracy, obowiązku, zajęcie się sobą, organizacją pracy, dużo pracy, pilnowanie tej pracy, taka skrupulatna praca. Widzę, że więcej będziesz dokładnie wykonywał swoje obowiązki, że skupisz się na dokładności, na pilności. Może to będzie jakaś praca, która pomaga innym, która służy innym, gdzie oczywiście jest to praca także opłacana, ale także niektórzy z Was pomyślą o swoim zdrowiu, pomyślą o tankowaniu energii, czy też będą szukać nowych źródeł energii. To mogą być spacery, to może być joga, to mogą być jakieś inne tam warsztaty czy spotkania, zajęcie się sobą, temat zdrowego odżywiania, pomyślenia o kondycji i swoim zdrowiu. Bardzo ważny temat. Tak, ale przede wszystkim rak, odżywianie. Odżywianie, zadbanie o siebie, zaopiekowanie się sobą, zaopiekowanie się tym dniem codziennym, żeby nie za dużo pracować, żeby nie za dużo tracić tej energii, ale po prostu stworzyć taki balans w dniu codziennym i harmonię.
Miesiąc kończymy dobrymi aspektami. Słońce w znaku Raka ustawia się w trygonie do Saturna i Merkury w trygonie do Saturna. Widzę poprawę sytuacji finansowych, wodniki. Widzę, że coś może tutaj pojawić się nowego. Te osoby z Was, które szukają pracy, mogą w tym czasie 29, 30 podpisywać coś ważnego. Tutaj wszelkie podpisy, jeżeli chodzi o pracę, o umowy, są na pewno na stałe. Saturn może to zatwierdzić na długi, długi czas, czy nawet na 30 lat. To, co wprowadzisz do swojego życia, to może być na przykład jakaś dieta, tak, ze Słońcem, czy z Merkurym, jakiś układ, jakaś znajomość, coś nowego, coś nowoczesnego. Nie tylko poprawi wartość Twojego portfelu, ale także tą sytuację z pracą, z dniem codziennym, sytuację zdrowia, że możesz się tutaj naprawdę zabezpieczyć. Kochane wodniki, dziękuję bardzo za wysłuchanie. Zapraszam Was do porad. Numery kontaktowe znajdują się pod nagraniem. Życzę wszystkim wspaniałego czerwca. Dziękuję za lajki, dziękuję za komentarze, dziękuję za subskrypcję. Do zobaczenia. Pięknego czasu.